Pomieszczenie, w którym się w tej chwili znajduję, jest nowym pomieszczeniem, w którym, e, które weszło w skład trasy turystycznej. Grywaliśmy tam, a tutaj panowie przygotowują elementy, które są wyposażeniem tej trasy turystycznej. Po nowemu, taka piękna lampa solna, zobaczcie, jak to ładnie wygląda. I wszechobecna sól dookoła. Siatka na górze przymocowana, żeby ktoś czymś w głowę nie dostał. No i ciepło. dwadzieścia jeden stopni ciepła na dole. Tutaj na ścianie wiszą nasze zdjęcia uczestników, którzy brali tutaj udział w trzech dotychczasowych imprezach. Przyszła wycieczka, młodzież szkolna odwiedza kopalnię soli w Kłodawie. A to będzie wisieć tutaj wieki wieków. W tej przestrzeni również grywano. Taki oto korytarz. No sami musicie przyznać, miejsce magiczne, miejsce klimatyczne i można tutaj również postrzelać z łuku.
Gorsze sale i później nas, nas zbierało się tych łez, <laughs> później z tego sól powstała.
Sama sól.
Także bo są łzy są słone, tak, lastek to jest lastek, to jest sala. Może i nawet nie wiem, wiesz? Tak, tak. Tak, teraz?
Można strzelać.
Najpierw syrena. Zawsze jak jest końcówka roboty.
Takie są efekty przygotowywania do wybuchu, kiedy na dole nikogo nie ma. Zrobiło się ciemno i za chwilę będzie boom pewnie.
Tak, czyszczenie będzie. O, teraz przestrzeń To się już tam podpalają te zapalniki.
Ląty, nie?
Tak.
O matko.
No.
Jasna godzina.
Nieźle, co? Co to robią takie kurcze te głośniki, nie? Te, te, te.
Taki jest efekt przy wybuchu na dole.
Tak, tak to wygląda właśnie.
Ja wpierdzielę. Żeby ludzie wiedzieli, jak się wyjeżdża, jak zjeżdża z kopalni soli w Kłodawie. Panowie, do zobaczenia.
Dzięki, wielkie dzięki.
To jest winda.
Tak jest.
To widać z drugiej strony. Druga komora jest nad nami, tak? Czy pod nami?
Poziom
Bo są dwie, nie?
windy pod nami.
No, pod nami.
Pod nami, drugi, drugi poziom. Drugi poziom.
Czyli tu, gdzie jesteśmy, wchodzi trzynaście osób, szesnaście.
Tak, jesteśmy na, jesteśmy na szesnaście.
Jedno.
szesnaście i na dole szesnaście. trzydzieści dwie osoby na raz.
I startujemy do góry.
O.
Czas jazdy półtorej minuty.
O, minuta czterdzieści. No, zatrzymanie spotkania to jest wiem, około dwóch minut, tak.
Sygnalizacja działa.
Tak.
Wysiadać będziemy na drugą stronę.
Nie, tu.
Z tej strony?
Tak, wsiadamy i wysiadamy w tą samą kierunku.
No dobra, startujemy. Dobrze, że jest lampka, cokolwiek widać.
Tak. Tutaj tylko lampki.
Bo byłoby ciemno. Swoją drogą ciekawe, ile lat ma ta winda.
No to będzie miał ze trzydzieści. Bo to się mówi klatka na to. Ta klatka gdzieś około trzydzieści, bo yy, w tym czasie, kiedy jeszcze ja pracowałem, to była wymieniana.
Klatka, no.
A ja to dwadzieścia lat na emeryturze jestem.
A tak z ciekawości się spytam, urwała się kiedyś? Chyba nie.
Te liny są zawsze zmieniane, bo to karencja jest, nie?
Mhm.
Także to nie ma takiej możliwości. To jest kontrolowane po każdej zmianie, po każdej dobie, po tygodniu, po miesiącu, po pół roku, po roku, wszystko jest kontrolowane.
Musi być.
Służby wewnętrzne i służby zewnętrzne jeszcze przyjeżdżają tak wyrywkowo, też kontrolują.
Słyszeliście, nie ma obaw, że się urwie.
Nie ma, nie ma, nie ma. To jest, jak mówią ci, co w szybie pracują, to jest najbardziej bezpieczne miejsce na świecie.
<laughs> Udało się wyjechać nam.
I już jesteśmy.
Wyjechaliśmy na górę.
Wjeżdżamy na plus czternaście, czyli czternaście metrów nad ziemią.
Aha.
Wysiadamy, bo to jest przystosowane do wozów, które wyjeżdżają, rozładowanych i tak dalej. No, tutaj jesteśmy na górnym tylko. Na górnym jesteśmy.
Wypuśćcie nas!
<laughs>
Ja wiem, że wy jesteście na górnym.
Dobrze, proszę pana.
Tylko się maszynista rozpędził.
Dobrze, proszę pana. Na wszelki wypadek się drzemy, żeby...
Nie, no ja wiem, bo ja wsadzałem, wsadzałem na dolne, na dolne, to wy jesteście na
No dobra. Aha, dziękuję.
Dziękujemy, do zobaczenia.
górze.
Tutaj wysiadamy, tu będziemy wsiadać.
No, jak, teraz to już tak nie idzie, ale tu kiedyś wozy wjeżdżały puste, tam pełne były wypychane i to, teraz już tylko teraz zapytałem, tam był kołowrót, wysypywane wozy i na kruszarnię, na młynownię i coś tam.
Działo się.
To się teraz już nie dzieje.